Cześć. Dzisiaj kolejny dzień i mamy tak, zdemontowane drzwi wejściowe, ale panowie dzisiaj szybciej uciekli, bo strasznie gorąco. Mamy tu już przedścianki zrobione. Tu i tu. Jeszcze na tej części będzie, ale to jak wstawią drzwi, wtedy to obrobią. No tutaj do zakrycia będzie taka dziura. I tu już zaczęło się szpachlowanie. O, to są te nowe drzwi. No to już wejście na poddasze zaszpachlowane. Co tutaj się wydarzyło? No tu już też mamy sufit zabudowany. Kanał się schował. A, tutaj jeszcze nie zrobiony jest ten, yy, to wyjście na wentylację. A, i tutaj jest taki patent. Będzie taka wnęka na jakieś te, e, kosmetyki. Nie wiem, czy nie za głęboka. Tu też już mamy ściankę. Jest taka duża szpara, no ale to pewnie będzie zaszpachlowane. No to tutaj szpachlowanie to dopiero się zaczęło. No i to wszystko na razie. Nic tu więcej szczególnego się nie wydarzyło. No teraz szpachlowanie, szlifowanie, malowanie podłogi i będzie koniec. No a dzisiaj to tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!